Ja, ja mam taką propozycję, bo teraz już wszyscy jesteśmy, gdybyśmy mogli się, yy, tak powiem, prze, przedstawić. Znaczy Ryszarda to już yy, znamy, ja, ja się nazywam Edwin Bendyk, jestem na co dzień dziennikarzem, ale też związany jestem z Collegium Civitas i z tego bardziej ramienia yy, realizuję te projekty z Narodowym Centrum Kultury. I nie wiem, jakbyśmy mogli tak króciutko, żeby wiedzieć.
Wiktoria Jankowska, ja na co dzień koordynuję serwis Wspieram Kulturę kropka p l.
Szymon Pagoda również współpracuje z serwisem Wspieram Kulturę.
Joanna Strzelecka, jestem dyrektorem Domu Kultury Śródmieścia w Warszawie.
Ja tylko powiem, dopowiem za panią, że ten Dom Kultury jako pierwszy w Warszawie wprowadził budżety partycypacyjne.
Pierwszy w Polsce.
Tak. No tak, i nawet, no tak, i w Polsce, tak.
Ewa Zielińska, I S N S, U W i Stowarzyszenie Miasto Dwa.
Anna Kuczerek, <clears throat> Narodowe Centrum Kultury Dział do Spraw Badań.
Bogna Świątkowska, Fundacja Bęc Zmiana.
Beata Chmiel, ja mam dwie nogi, jestem pełnomocnikiem do spraw badań i rozwoju w P I S fie i e, współprzewodniczącą zespołu do spraw Paktu dla Kultury przy K P R F.
Joanna Kasza, doktorantka w Szkole Głównej Handlowej. I poruszam się między projektami, w zasadzie pomiędzy ekonomią, kulturą a naukami społecznymi.
Wiola Michalska, Olsztyn, Stowarzyszenie Tratwa i C E I K.
Marta Żakowska, Magazyn Miasta i e, współpracuję też jako animatorka z Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej C A I z Trudem Młodzieży.
Aleksandra Szymańska z Instytutu Kultury Miejskiej w Gdańsku. Aczkolwiek bardzo interesuje mnie temat polityk kulturalnych, e, znaczy znacznie szerzej niż samo działanie samorządowych instytucji.
Marcin Jasiński, dyrektor Pomorskiego Centrum Kultury.
Fajnie, to dzięki wielkie, od razu lepiej, teraz zaczniemy się odwiedzać. Tak? Jakiś grant.
No to no pewnie, co się tak śmiałeś.
Nie, nie, ja na poważnie. Naprawdę, od kolendy właśnie sezon się zaczyna. Ja króciutko teraz wrzucę temat z miasta, z, no, w warunkach Polski dużego, Białystok, i projektu, który, no właśnie, można powiedzieć, że zupełnie inny, ale też w dużej mierze podobny jak, w jakimś, w jakimś sensie, to znaczy projekt dotyczący odzyskiwania pewnej kawałka przestrzeni miejskiej, który no, przez długi czas były magazyny wojskowe, tak, tak zwane magazyny przy ulicy Węglowej. I one, to, to jest specyficzne miejsce na mapie Białegostoku, bo z jednej strony blisko centrum, z drugiej strony daleko, znaczy jest po prostu komunikacyjnie miejsce oddzielone od, od, od centrum przez linię kolejową.
I, i tę trasę, tam, znaczy ulicę, która, która jakby od, od, oddziela, jest, po, połączenie z, z funkcjonalnym centrum miasta jest, jest dosyć złożone tam podziemnymi przejściami, więc to jest takie ubocze, w pobliżu jest elektrociepłownia białostocka. No i w dwa tysiące piątym roku wojsko opuściło te magazyny, miasto, przekazując je miastu, czy to miasto odkupiło. W każdym razie jest to teren dziesięciu hektarów, no, z którym przez długi czas nie, nie było po-, pomysłu, co zrobić. Znaczy były różne koncepcje, które się przewalały, no w każdym razie dominująca w takiej przestrzeni pu-, publicznej była, żeby tę przestrzeń oddać dla kultury, tak szeroko rozumianej, chociaż nikt nie wiedział, co to ma znaczyć, to, to oddanie dla, dla kultury. I, i jakby pe-, po, po drodze pojawiła się koncepcja, żeby w tym miejscu części jego, czyli je-, fragment, y, przeznaczyć na Muzeum Sibiru. No, stamtąd nie jest to w pełni udokumentowane, ale, ale ci, co pamiętają, twierdzą, że stamtąd były, rozpoczynały się wywózki na, na, na Sibir, więc, więc jest miejsce jakby ma, ma swoją pamięć i, i jakby odwołując się do tej pamięci można by zlokalizować muzeum, które, które no powstaje i ma powstać w ciągu najbliższych lat. To jest gigantyczny projekt, jak w warunkach białostockich, wielomilionowy, ale niewyczerpujący potencjału miejsca. I, i w końcu po, po, po różnych tam takich mniej, bardziej skutecznych po-, poszukiwaniach narodził się z inicjatywy Stowarzyszenia Kreatywne, Kreatywne Podlasie pomysł zbudowania siłami społecznymi, że tak powiem, wizji czy koncepcji zagospodarowania tego terenu. Powstał taki projekt Społeczna Koncepcja Węglowa, który dostał grant z Fundacji Batorego. No i to było warunek jakby sukcesu, że były to niezależne od miasta pieniądze, duże, umożliwiające zrealizowanie pełnego cyklu czy pełnego projektu, jakby właśnie tworzenia takiej jakby, no, planu, który polegał, no, był bardzo, bardzo ciekawie pomyślany, bo jego pierwszym elementem było właśnie stworzenie po pierwsze pamięci miejsca, znaczy odzyskanie, to znaczy to typowe jakie nie miejsce, przywrócenie, zrobienie z niego miejsca, nadanie mu jakiejś antropologicznego, antropologicznej gęstości poprzez przypomnienie, co to było, prawda, wcześniej, jak, jak, jak w historii, bo ten Sibir to jest jedna część, ale tam się okazało, że znacznie więcej można odkryć. Zresztą to będzie ko-, temat kolejnego projektu, ale na po-, początek zrobiono taką identyfikację, przywrócono ten, ten, tę białą plamę, y, jakiejś historii, nadając jej jakąś, jakąś taką spo-, społeczną, kulturową właśnie gęstość, a, a druga rzecz to też z kolei wzmocniono to badaniami społecznymi, które z-, zrobiły tam siłami Uniwersytetu Białostockiego, po prostu jakby no, kontekstu społecznego wokół te, tego, tam, tam jest duże osiedle w pobliżu i tak dalej, więc chodziło o to, żeby oba-, dobadać, co, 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 co się dzieje. I jakby Na, na, na tym fundamencie ruszył pro, projekt takiego partycypacyjnego tworzenia planu, który no, wykorzystywał już, te, nie, nie, nie chcę teraz te wszystkie, ale jakby no, różne metodologie takie, które się wykorzystuje w takich planach, tam pomagali. Znaczy to, co, na czym polegała hmm, chytrość stowarzyszenia, to żeby zalegitymizować ten projekt mocniej właśnie w, no, we całym miejskim establishmencie, wciągnięto do niego, przynajmniej zaproszono i uzyskano przynajmniej formalne, nominalne jakby akces no, większości aktorów społecznych, kulturowych i też akademickich. Oni, większość z nich aktywnie nigdy nie, nie wystąpiła, nawet nie przychodziła na spotkanie, ale, ale jakby przez włączenie się właśnie to formalne by, byli w projekcie. Niektórzy pomagali, tak jak tam yy, przy, przy już samym procesie. Pro, proces też był, yy, mimo zachęt z Fundacji Batorego, żeby zastosować gotową formułę, to, to jednak organizatorzy postanowili, chyba kierując się dobrą intuicją, znaczy zbudować ten, znaczy nie robić jednej grupy takiej konsultacyjnej, tylko podzielono to na pięć grup interesariuszy, różnego typu interesariuszy, którzy mogliby mieć do tego miejsca, jakby, czyli tak, i, i na, ro, tworzono jakby najpierw wizję w gronie, oddzielnie w gronie instytucji kultury, czy, czy aktorów związanych z przestrzenią kultury, oddzielnie z biznesem, tak żeby uniknąć sytuacji, która często jednak powsta-, czy, czy uniknięto w ten sposób, nie wiem na ile to było świadome, ale, ale która w pracach takich partycypacyjnych, które wymagają no, jednak dużego zaangażowania, często no, oznacza, czy, czy, czy ryzykują tym, że najaktywniejsi przejmują, prawda, wpływ na, na, na wynik, prawda, czy, czy najbardziej zdeterminowani. Tutaj po prostu nawet gdyby ktoś przejął wpływ w swojej grupie, to nie miał wpływu na cały proces. Ten proces dopiero potem, negocjacje były później, kiedy powstały cząstkowe wizje. Te wizje były z kolei e, potem wspomagane też różnymi technikami takimi nazwijmy komunikacyjnymi, wizualizacji i tak dalej, tak żeby jakby jak najbardziej to, to y, też, też uplastycznić, można powiedzieć, i złączyć nie tylko dyskurs, ale też emocje, wyobraźnię i tak dalej. Także na końcu ta, ta, ta wizja powstała, w której aktywnie, można powiedzieć, że autorstwo jej można przypisać ponad stu osobom, które się zaangażowały w pełni w ten, ten wielogodzinny proces. Następnie ta wizja była przedstawiona do konsultacji społecznych, które w internecie przebiegały i w nie zaangażowały się ponad tysiąc osób. I tak I w międzyczasie pojawiło się coś, co nie było zaplanowane na początku, a okazało się jakby, no, można powiedzieć, kluczowym elementem dla, dla wzmocnienia tego, tego przedsięwzięcia. No to jest prezydent Białegostoku no, na fali mody na budżet partycypacyjny uruchomił projekt budżetu partycypacyjnego, w związku z czym projekt Węglowa wystartował. A że był dobrze przygotowany, miał właśnie całą, całą wokół siebie tą, tą, tą infrastrukturę komunikacyjną, która była jakby do wewnątrz na początku przeznaczona. No, zakończył się, można powiedzieć, wielkim sukcesem, bo na, na, na Węglową oddało głos ponad cztery tysiące osób, trzy przecinek osiem miliona, trzy miliony osiemset tysięcy na, na, na ten projekt przeznaczono, co jest przy skali przedsięwzięcia nie, nie, to jest niewiele. To znaczy to jest tyle, co, co pozwoli w tej chwili jakby od, ogarnąć te, teren, który jest po prostu zapuszczony. Po, po, po wojsko wyszło i zostawiło to, jak to wojsko ma w zwyczaju, nie, no, teren, który trzeba od, zrekultywować całkowicie i to jest na tyle, że można zrekultywować tą, tą tkankę zewnętrzną, ale tam nawet uzbrojenia nie ma. W związku z czym już w tej chwili są w ramach różnego typu gier, takich, takich powiedzmy zakulisowych, znaczy tam się trochę działo, bo to są po prostu magazyny i w tych magazynach odbywały się różne przedsięwzięcia, no ale okazało się, że już prokurator zaczął ścigać niektórych aktywistów za to, że wykorzystują budynki niezgodnie z przeznaczeniem. Prawda? No bo przeznaczenie to były magazyny, to przeznaczenie się nie zmieniło, miasto jest ciągle właścicielem, prawda? I, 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 i to takie, no to, to jest powiedzmy tło, które pokazuje zło-, złożoność sprawy. Natomiast to, co jest najistotniejsze jakby dla, dla naszej dyskusji dzisiaj, no to jest moim zdaniem właśnie ten, ten, ten proces y, tworzenia pomysłu, znaczy odzyskiwania miejsca i wprowadzania tego miejsca w, jakby w tkankę najpierw społeczną, ale również jakby coraz silniejsze jakby legitymizowanie tego społecznego roszczenia, dla którego nie było miejsca w normalnej miejskiej polityce. Znaczy miejska polityka nie dostrzegała, no i pewno nawet trudno, żeby dostrzegła jakby sama z siebie y, sposób na, na, na zagospodarowanie. Znaczy miasto raczej, y, tak jak Białystok, myśli w, o takich terenach bardziej w kategoriach strategicznych, na przykład, żeby szuka jednego partnera, któremu można oddać, typu, nie wiem, deweloper, który by tam na przykład coś, coś zrobił, prawda? I najlepiej jeszcze zapłacił. Więc tutaj pojawił się silny aktor taki społeczny, ale rozpo-, można powiedzieć zrzeszony, znaczy nie, nie stworzący, nie będący jednym podmiotem, tylko raczej zrzeszeniem różnych inicjatyw. To w dosyć śmieszny sposób te inicjatywy tam się zbiegły wokół Węglowej, bo przez niski standard tych terenów, no oczywiście one są też tanie, idealne dla instytucji kultury. One po prostu zaczęły tam, no taki, taki super skład się zrobił. I, i, ale nastąpiła jakby taka kumulacja masy krytycznej, bym powiedział, <laughs> która właśnie umożliwiła realizację tego projektu. Projekt sam tworzenia tej koncepcji społecznej nie miał żadnych jakby założeń wstępnych merytorycznych. To znaczy organizatorzy dopuszczali, że lud może wymyślić co chce, że może wymyślić, że ma być tam supermarket i akceptowano to. Znaczy do-, dopuszczano taką możliwość, nie, nie, nie wiedziano, co z tego wyniknie.
Wyszło, że ma być to te, teren właśnie przeznaczony na działalność kulturalną, szeroko rozumianą, taki przestrzeń wspólna z przeznaczeniem na rekreacyjno-kulturalne i sportowe przedsięwzięcia. Także jakby cały ten ciąg jest tutaj ciekawy właśnie od, od momentu najpierw tworzenia wiedzy, zamieniania jej na samowiedzę potem jakby aktorów, włączanie ich w tworzenie już aktywne w procesie negocjacyjnym, który z kolei jest tak zaprojektowany, że eliminuje ewentualne próby zawłaszczenia tego. To, to jest bardzo według mnie ważny moment. To był zawsze problem, przy obywatelach kultury zawsze mieliśmy, prawda, tę dyskusję, na ile jak uniknąć przechyłu jakby procesu w kierunku no, no, silniejszych aktorów, którzy mogą po prostu sobie pozwolić na, na, na inwestowanie czasu w pewne rzeczy. No i później ta nie, jakby nieoczekiwana e, właśnie pojawienie się bonusów w postaci budżetu partycypacyjnego, który wzmocnił, jak, jakby już na twardo zalegitymizował to, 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 ten, ten, ten plan. Pytanie jakby odwrotne, to, to znaczy inne to jest takie, na ile mm, właśnie te, te, ten model y, może być y, nie tylko po, z jednej strony powtarzany przez aktorów społecznych. Wiem, że y, program znaczy na, na Jazdowie, tak, naszym to, to coś się inspirowano tym, co na Węglowej zrobiono. Sama Węglowa troszeczkę z Książego Młynu w Łodzi korzystała jako pierwszy impuls, chociaż jak mówię, oni samodzielnie to zrobili. Ale z drugiej strony tu jest taki aspekt, który dla mnie jest interesujący, na ile miasto, jeżeli ma wolę właśnie, że tak powiem, wciągać aktora społecznego z jego pomysłami, a nie tylko realizować swoją politykę. I to nie tylko czy społecznego, czy również biznesowego, na ile może aktywnie właśnie wykorzystywać taki instrument jak, jak budżet partycypacyjny i, i wcześniej partycypację społeczną do, do tego, żeby legitymizować pewne modele współpracy, które dotychczas nie wychodziły. Dużo się mówi o partnerstwie publiczno-prywatnym, prawda, czy, czy publiczno-prywatno-społecznym. Wszyscy od tego odchodzą, bo się boją pro-, prokuratora, tak, że, że jeżeli to się zrobi w normalnym y, modelu, że zainteresowani aktorzy negocjują tylko umowę, prawda, no to potem może być pewnym, że C B A przychodzi. Ale gdyby ten proces rozciągnąć, prawda, że umowa jest wynikiem i uruchomienie środków publicznych, które również na przykład wspierają, nie wiem, no de, de facto inicjatywę prywatną, zyskuje legitymizację na poziomie budżetu partycypacyjnego, to może to jest rozwiązanie dla, dla takiego no, klinczu, który często jest, jest w miastach. No w Łodzi na przykład to jest z kolei przypadek y, związany z rewitalizacją, tak, że, że prywatne kamienice nie mogą być, y, jeżeli nie są zabytkami, nie mogą dostać subwencji publicznej na, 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 na rewitalizację, ale z kolei w takim mieście jak Łódź, tam wszystkie jest, no to, to jest zupełnie jakby inny, inny ten. Tak, tak, także Bogna dobrze.
Ja